Zawsze byłem dzieckiem szczęścia. W dzisiejszych czasach jest tak, że wielu ludzi musi robić coś, co, czego nie lubi, albo no nie wiem, tak już jest. Mi się, mi się poszczęściło, bo robię to, co lubię, no. I coraz lepiej mi z tym. Na siekierę trafiłem w, dzieci- w dzieciństwie, bo ojciec był drwalem i, i na piłę łańcuchową. Siekiera była w ogóle moim ulubionym, no, ulubioną zabawką od zawsze. Więc potem na studiach, jak już przerobiłem to i tamto i w kamieniu rzeźbiłem, no to chętnie wróciłem do tej, do tej siekiery i do drewna, bo to są rzeczy, które mi najmniej przeszkadzają w rzeźbieniu. To znaczy drewno i te narzędzia rozumiem tak, że naj, najmniejszy opór mi robią. Żyjemy w takich czasach, że co pół roku musi być następny model telefonu komórkowego, no i to się przekłada na, na, na wszystko inne, na sztukę i tak dalej. No i świadomie, świadomie zredukowałem narzędzia do tych, do tych dwóch, żeby jakiś bardziej wyrazistym być na tle tak zwanej sztuki nowoczesnej, gdzie, gdzie tych narzędzi i strasznie dużo tego jest. Myślę, że rzeźbiarze są tacy, się dzielą na tych, co odejmują albo do, dodają. A to ja z natury jestem leniwy, a już to lepienie z gliny samo w sobie jest strasznie leniwe, więc nie trzeba się skoncentrować, zawsze można to odciąć, jeszcze raz przylepić. No więc już trzy lata wytrzymałem, a potem zacząłem już w drewnie, w kamieniu i w drewnie rzeźbić. No bo wtedy trzeba się trochę bardziej skoncentrować. Im dalej w las, tym więcej drzew, pojawia się świadomość zmarnowanych szans w tej rzeźbie. Im dalej, tym coraz mniej zadowolony jestem z tego, że tak powiem. To są, to są minimalne rzeczy, które mnie irytują. No ale później trzeba tą rzeźbę oddać, wtedy już jestem zadowolony, że jej nie ma. Najlepiej jak już nie, nie, nie widzę, bo wtedy następna będzie lepsza, szybsza <laughs> i tak dalej. Więc zabieram się za następną. A potem jak przypadkowo zobaczę tą rzeźbę, nie wiem, za pięć lat albo za dziesięć, to zawsze to jest miłe zaskoczenie. To znaczy, to znaczy te rzeczy, które, te wszystkie błędy, które widziałem, jak ją kończyłem, że tak powiem, okazuje się, że to były bardzo mało istotne rzeczy i, że tak powiem, pozytywnie znowu oglądam.
Dziewczynki albo kobiety, albo, albo dziewczyny, no zawsze ostrożniejszy jestem. Ta piła i ta siekiera są takie ostrożniejsze, no to żeby tego, żeby tego gładkiego piękna nie, <laughs> nie, nie zepsuć. Także te, z tymi, z tymi kobietami to zawsze ostrożniej, natomiast, natomiast tych, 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 te chłopczyska już tak, że tak powiem, szybciej, łatwiej i, i agresywniej się rzeźbi. Zawsze się przyglądałem ludziom. Ludzie jakoś byli. Ja staram się upraszczać wszystko, co ze sztuką związane, więc, więc ludzie są mi mimo wszystko najbliżsi, <laughs> więc, więc im się przyglądam. Kiedyś rzeźbiłem tylko z pamięci, no ale zdecydowanie mniej tych rzeźb było. Teraz rzeźbię czasami trzydzieści w tym samym czasie, więc pracuję, dlatego pracuję zawsze na zewnątrz, bo potrzebuję, że tak powiem, dość dużego dystansu do tych rzeźb. Lubię te, te takie spojrzenia nieprzygotowane, jak kątem oka widzę jak którąś z tych rzeźb i wtedy widzę ją, że, że, że tak powiem, strasznie czysto. Bo jak się w jednej rzeźbie można się łatwo za, zakopać w jakieś szczegóły, które nie są zbyt istotne. Dlatego lubię tak, tak w takim lesie rzeźb pracować. <laughs> Rzeźbię wtedy, jak, jak mam na to ochotę. To znaczy wtedy, kiedy mi się fajnie rzeźbi. Jak się przestaje fajnie rzeźbić, to no, idę do lasu na spacer albo, albo robię coś innego. To, do tego każdy dzień jest inny. Nie ma jakiejś dyscypliny takiej, że pracuję, nie wiem, pięć godzin dziennie albo osiem godzin dziennie. Są dni latem, że pracuję dwanaście, a są dni, że pracuję trzy albo, albo w ogóle, albo dwie. Albo... Ja myślę, że czas taki nie ma, nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, że no najlepiej mi się rzeźbi rano, tak nie wiem, między, między dziewiątą a dziesiątą, to w, w tą godzinę potrafię zrobić więcej niż na przykład w, o innej porze za trzy godziny albo za cztery. Na studiach to chodziliśmy z Benkiem, moim kumplem, za Nowosielskim, choć bo on był malarzem. No i tak się uświadomił, gdzie, gdzie my jesteśmy artyści, że, że my artyści to nawet, nawet możliwych rzeczy nie potrafimy zrobić, a co dopiero takich niemożliwych. Uświadomiłem sobie, że trzeba po prostu trenować. I jak się trenuje, to potem samo wszystko przychodzi. No to też Nowosielski mówił, że, że ten, te najlepsze rzeczy to przychodzą jakby z zewnątrz, to my na to nie mamy wpływu, natomiast trzeba być na to przygotowanym, a żeby być przygotowanym, trzeba trenować. <laughs> Po prostu trzeba, trzeba rzeźbić, no, trzeba wstać rano i rzeźbić.
Jestem, że tak powiem, muzykalnie upośledzony. Znaczy, dlatego, że źle zawsze słyszałem, to jakoś muzyka była mi obca. Natomiast jak rzeźbię, to wygwizduję jakąś, jakąś głupkowatą melodię zawsze i, i tą rzeźbę jako utwór muzyczny się mi to, się mi to robi jakoś <laughs> tak, wbrew pozorom. Zawsze lubiłem obserwować ludzi i, i zawsze każdy dla mnie no, śpiewał jakby swoją melodię. I każda jest inna, każdy jest inny i w tej każdej tej rzeźbie chodzi mi o to, żeby tą melodię wyrzeźbić. Ludzie, którzy oglądają moje rzeźby, to taki komplement, że opowiadają, że te, te rzeźby mają duszę, to mnie, to, to dobrze mi to robi.